Cześć, ja jestem Snaq, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. W tym odcinku pokażę wam latarnię morską, która jest w trakcie budowy, oraz będziemy czyścić jaskinię pod wioską, którą w ostatnim odcinku znaleźliśmy. Więc do dzieła, bo mamy całkiem sporo dziś. Ja się już tutaj trochę przygotowałem. Jak widzicie, jestem w zbroi. Tutaj jeszcze mi się pieczą trochę jedzonka, wołowina. No i tak, najpierw wam pokażę taką malutką rzecz, którą zacząłem robić, jeszcze nie jest skończona. Czyli tutaj chcę ten park taki troszeczkę zrobić wokół tej fontanny. Jak widzicie, tu są już jakieś ławeczki. No tutaj jeszcze mam tą jaskinię, prawdopodobnie ją zasypię. Tam dalej się waham, czy tutaj zrobić właśnie jakieś takie mini targowisko. Tak myślę, że to raczej tutaj będzie to targowisko, bo nie widzę innego miejsca na nie. Ale teraz przejdźmy do latarni morskiej. A i uwaga, koń się znalazł. Tak, patatajał gdzieś tam po łąkach. No i tak ona się prezentuje z daleka. Ona oczywiście jeszcze nie jest skończona, nie ma w ogóle góry. Jak tam widzicie, tam są lampy zrobione. Ona jeszcze chyba będzie troszeczkę grubsza tutaj u dołu. Tak się prezentuje. No w środku na razie nic nie jest, po prostu jest bryła tylko. Tutaj mam dwa piecyki, tam do przetapiania. Tutaj jest ten... Wypadło mi teraz z głowy, jak się to nazywał. Dioryt. Dioryt. Nie chcę, żeby on był w środku. Nie podoba mi się takie wnętrze, więc będzie cały ceglany w środku, wewnątrz. I tutaj właśnie lecimy do góry. No tutaj też bym to musiał. No zobaczę, jak to będzie wyglądało. No i wychodzimy na latarnię. No jak widzicie, tutaj już są lampy umiejscowione. Tutaj, jak się domyślacie, będę robił jakieś zasilanie, choć jestem bardzo słaby z tego zasilania i nie wychodzi mi to tak, jak chcę. A widziałem coś fajnego, jeszcze wam nie powiem. Jak mi się to uda zrobić, to wtedy zobaczycie. No, widok jest piękny z tej latarni. To trzeba przyznać. Na wioskę, na dom, czy tam miasto. Zwał jak zwał. No i morze oczywiście. O, właśnie tutaj jeszcze mi brakuje troszeczkę. I cyk mamy. Jeszcze wam pokażę troszkę, jak to z góry wygląda.
No i tak to wygląda. Ale jak tu podłączyłem zasilanie, to to całe świeciło. A nie chcę tego, tak? Ale nie umiem tego zrobić, tak jakbym to chciał. Choć widziałem poradnik i nie za bardzo mi to wyszło. Będę to musiał sprawdzić na kreatywie, czy na serio to tak działa, czy może na innej wersji tak to po prostu działało, lub ktoś tam miał mody. No zobaczę. No, a jak nie, no to będzie całe świecić i będzie tylko włączane, czy tam wyłączane. Tam mamy nasz ten. No i tutaj powinno jeszcze być takie wejście do góry, żeby... Ale nie wiem, czy takie coś będzie, bo nie wiem, czy to nawet nie będzie musiało być szersze, tak naprawdę. Zobaczę się jeszcze. Dobra, no to lecimy dalej, bo mamy co robić. Mogę sobie wziąć konia w sumie, żeby tam pobiec pod tą wioskę. No dobra. Nie no, już bez konia pójdę, bo znów mi się gdzieś zgubi. A tego bym nie chciał. No i tak się będę musiał jeszcze wybrać do netheru, bo mi braknie na te lampy. Jak widzicie, tak jeszcze chyba połowę bym musiał mieć. A nie mam już tyle. Światło pyłu, czy jak się tam zwał. No i dobra, tam gdzieś chyba jest ta wioska. <clears throat> Nie wziąłem sobie mapy, a szkoda. No mam nadzieję, że nią znajdę. A przejdę się tą górą. A myślałem, że... A, jest tutaj jeszcze glina. Dobrze wiedzieć. Bo mi właśnie też i mam niedobór gliny. O, tu też jest. Spoko, to będę wiedział, gdzie po odcinku pójść. Ale teraz już lecimy.
Pewnie zastanawiacie się, co z drzewem, bo teraz tak odeszłem na kilka odcinków od tego drzewa. Powiem tak, drzewo robi się na dole, na razie magazyn się robi. Jestem już w trakcie. No, ponieważ też stwierdziłem, że no zaczyna mi miejsca brakować w tych skrzynkach i trzeba zacząć robić te magazyny. Więc tam już też się coś dzieje. Na razie przy zbożach nic nie robię. Na razie wystarcza mi wszystkiego. No i teraz dla mnie priorytetem jest ukończenie tej latarni morskiej. O, widzę wioskę. Mam nadzieję, że będziemy tam mogli też przenocować jak coś. Dobra, musiałem na chwilkę się tylko wyłączyć. One są piękne te domki, po prostu one mi się tak podobają. One są tak świetne. O! Nie, żebym tam zaglądał komuś czy coś, ale... Naprawię to wieśniakowi. Cyk. Już mu domek nie spadnie. Witam, witam wszystkich szanownych panów. No i dobra. To nie. Gdzie tu było te wejście teraz do tej jaskini? Albo tam było. No bo plan jest taki. Tak jak właśnie mówiłem w poprzednim odcinku. Tu jest wejście do jaskini. To pewnie sobie też nie takie zrobimy jakby drzwi, że tam do środka będzie jedno zejście. Ale mój priorytet... Au, au, au. Byłoby właśnie wykonanie dziury i zrobienie takich schodów. Trochę przeszklonych może nie do końca, choć w sumie też by mogło być. Może nawet tu. Tak, żeby ta wioska się trochę rozrosła jakby na dwa poziomy. Ja tu chyba spałem ostatnio. Tu mamy też piękny domek. Chyba pana burmistrza.
No, są piękna jest ta wioska, po prostu aż taki trochę żal mam, że po prostu ta wioska nie jest bliżej. Nawet bym przeniósł te całe drzewo. <laughs> Przecież on wygląda, jakby był trzypoziomowy ten domek. No dobra, że już jest ciemno. Szybko ten czas minął. Ja się prześpię po prostu. Mam nadzieję, że mi pozwolą. O nie, on tu idzie. Nie wchodź. Nie, ja tu śpię. O. Może pójdę do tego swojego tam domku, co byłem ostatnio. Może nie będą mieli żadnych Nie widzieliście tego. O. Dobra, udało się. <laughs> O! Ktoś się nie wyspał przeze mnie. O! Nie no, to jest świetne po prostu. Zbiórka. Dobra, nic. Trzeba się brać do roboty, nie? Że to jest przedświąteczny odcinek. Wszystkim wam w ogóle życzę wesołych świąt. Ale postanowiłem, że będzie troszkę dłuższy ten odcinek. Te świąteczne są takie... Ja sobie tarczy nie zrobiłem. Dłuższy też z tych względów, że całkiem sporo jest do tego do zrobienia. Dobra. Czy tutaj już też byłem? Ja tą jaskinię ogólnie planuję zamknąć po prostu normalnie, ponieważ nie chcę się bawić właśnie w jakieś tam wychodzące potwory i w ogóle.
Tą jaskinię najwyżej po prostu... No sorry, że teraz się tak zacinam, ale mi tutaj się powiadomienia przychodzą na telefon i trochę jestem rozkojarzony. No żeby jednak nie mieszać się z tymi potworami, bo też nie chciałbym, żeby oni mi zginęli, ci wieśniacy. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Dobra, już widzę, że się już zgubiłem. A, tu jest wioska, dobra. Dobra, pójdę w takim razie w drugą stronę. Spokojnie, wszystko mamy pod kontrolą. Czyli w tą stronę musiałbym ją rozbudować, gdybym chciał. Jeszcze sobie światełka zrobimy. W sensie pochodnie. No i chyba jak na złość ta strona jaskini nie jest aż tak bardzo rozbudowana. Troszkę niefajnie, niefajnie. Ale że to jest Minecraft, to tu się da wszystko zrobić. Więc jakoś strasznie bardzo się nie martwię. Do widzenia panu. Najważniejsze to sobie to dobrze pooświetlać, żeby nic nas nie zaskoczyło. Dobra, w takim razie, jeżeli tak wygląda sytuacja. O, tu jeszcze gdzieś nam zombie wylazło. Ja sobie stąd spróbuję wyjść. Aha. O! Skąd? O, czemu oni z góry przychodzą? Przecież nie ma nocy. Żeby tu się jeszcze coś nam respiło? Tu jest dość jasno, więc nie powinno.
Dobra. Zrobimy to tak. Skopać to na razie. No właśnie, oni co już zaczynają wchodzić powoli. Można by tu zrobić taki... Muszę to jakoś odciąć. Te niepotrzebne dla mnie. No ja myślę, że więcej nie będzie. Dobra, stawiamy ścianę, żeby tutaj była bezpieczna ta strona. Wiecie, później ta wioska w sumie może się też rozprzestrzeniać, więc można nią zwiększyć, ale na razie, jak ich nie ma tak dużo, to jednak bezpieczeństwo. Dobra, mamy tam ścianę postawioną, stąd nic nie przyjdzie. No, tu chyba nic nawet nie ma. Dajmy sobie tak. Tu mamy ten dół, ale on się łączy. No i dobra. Ta strona zamknięta. Teraz tak, tu by mógł być nawet most. Bardzo fajnie by to wyglądało. Trochę tej ziemi sobie zabiorę. Spróbuję tu na razie zrobić taki prowizoryczny mostek. Okej. Mamy to. No i tutaj też już jest gdzieś wyjście na powierzchnię. Ja w sumie zróbmy tak, że przekopiemy to. Aha, dobra. To ja teraz spróbuję zrobić coś innego. Spróbuję tutaj, tak jak jest, albo nie. Tu, w tym miejscu byłoby takie zejście. No to jest takie centrum, powiedzmy.
Aha, właśnie. Bo oni mi zaczną tu wpadać do środka. Mogłem trochę to inaczej zrobić. Mogłem sobie to wymierzyć na współrzędnych. No moim zdaniem do czegoś powinniśmy się dokopać. Raczej przebić się do tamtych tuneli. Może w tą teraz? Tu mamy węgiel. Dobra. O, i jesteśmy. Czyli... No to tak nie za fajnie. Bo w takim razie... Dobra, było małe cięcie. Czyli tutaj... Jakbym kopał tu, to powinniśmy się tam przebić. Tutaj mamy chyba ten węgiel, który zacząłem kopać. O, słyszę tu zombiaka gdzieś, więc coś tu powinno być. Albo jeszcze jeden tunel. O, właśnie, właśnie. Dobra, przeszliśmy tym tunelem.
Teraz zastanawia mnie fakt, czy już jest ciemno, czy tutaj właśnie gdzieś idzie obok tunel znów. Słychać, a nie widać tych stworów. Nie, to jest pająk, to raczej to z powierzchni dochodzą te dźwięki. No jakoś te tunele tutaj połączę, no. Powinno się udać. Tutaj z tego środka wcale nie jest tak daleko, więc może jakoś to będzie fajnie wyglądać. No i dobra, czyli raczej zabezpieczone jest. No dobra, to teraz jeszcze już tak na koniec zaplanujmy trochę jakieś rozmieszczenie. Jak to tutaj będzie wyglądało w tych jaskiniach. Dobra, czyli tutaj będzie takie główne wejście. Tam będzie główne wejście, ale po schodach. Sobie tutaj jeszcze oświetlimy. Będzie się wchodzić. Będzie ten mostek. Taki raczej nieduży. Dwójeczka. To ja bym tutaj w sumie postawił jeden domek. Niepotrzebnie jednak to takie długie zrobiłem. A nie, bo tu to jeszcze nie jest nawet odcięte. Dobra, czyli jeszcze jedną będę musiał postawić. Czyli tu będzie jeden domek. Tutaj gdzieś odetnijmy to.
Dobra. Jeden domek. Jeszcze kilofa sobie wezmę. Pyk, mamy. No i tu trzeba będzie teraz zaplanować sobie schody na dół. Ja myślę, że tej ziemi się stąd pozbędę. I zrobimy takie schodki na dół. Wiadomo, ci wieśniacy mają problem z chodzeniem, więc oni się będą pewnie blokować, spadować i co tylko wymyślą. Więc trzeba będzie to im jakoś ułatwić. Tu się chyba można przebić też. Jednak nie. Czy to jest chyba znów inne złoże? No i dobra, oni sobie tu będą schodzić. Tutaj bym postawił jeden domek. Tutaj drugi. I trzeci tam w dole. O, taki, który będzie miał z wodą coś wspólnego. Na przykład, albo można tam zrobić punkt czerpania wody. No i tutaj bym zrobił znów jeden i znów drugi. Tak na razie na spokojnie. Dobra. Czyli tak, wiemy, co będziemy robić. Plan dość ambitny, ale najpierw, tak jak to obiecałem, latarnię muszę skończyć. I zaraz się zbiorę po tym odcinku. Przynajmniej zobaczę, czy mi to tak będzie działać. No, a myślę, że będzie fajnie. No to tak, no co więcej. Dzięki wam za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka. No i co? W takim razie cześć i na razie i wesołych świąt!